22-letni Mieszko R. 7 maja 2025 roku po godzinie 18 wtargnął na teren kampusu Uniwersytetu Warszawskiego z siekierą w dłoni. Jego przypadkową ofiarą została pani Małgorzata, przez wiele lat pełniąca tam rolę portierki. Zaatakował ją i absolutnie zmasakrował, roztrzaskał głowę, a potem znieważył zwłoki, wyciągając część wnętrzności z ciała. Z relacji świadków wynika, że na koniec miał też oblizać siekierę i umorusać twarz krwią ofiary. Makabryczne filmy z całego zajścia, których nie pokażemy z uwagi na ich drastyczność i dobro rodziny poszkodowanej, obiegły media społecznościowe. Wyjątkowe okrucieństwo młodego studenta prawa wstrząsnęło całą Polską. Jego adwokaci, wśród których jest słynny prawnik Maciej Zaborowski, mówią wprost, że zachowanie chłopaka musiało być sprowokowane nagłym pogorszeniem stanu psychicznego. Jeśli 22-latek, syn znanych prawników, okaże się niepoczytalny, zostanie skierowany do zamkniętego zakładu psychiatrycznego.